Pierwsze mrozy. Księga 10 2920 ostatniego roku pierwszej ery. Karlowak Townway. 10 pierwszych mrozów 2920. Frygias, Wysoka Skała. Turala patrzyła, zafascynowana, na stwora stojącego przed nią. Zamrugał bezmyślnie, otwierając i zamykając paszczę, jakby ponownie uczył się, do czego służy. Cienka nitka śliny wyciekła mu z pomiędzy kłów. Turala nigdy jeszcze nie widziała takiej istoty. Potężnej i gadziej, ale stojącej na dwóch nogach jak człowiek. Ministera pogratulowała jej entuzjastycznie.
Moje dziecko!
Zaskrzeczała.
Zaszłaś tak daleko w tak krótkim czasie. O czym myślałaś, przywołując tego Dedrota?
Chwilę trwało, nim Turala przypomniała sobie, czy w ogóle o czymś myślała. Była zwyczajnie przytłoczona faktem, że sięgnęła poprzez osnowę rzeczywistości do Królestwa Otchłani i wciągnęła to paskudne stworzenie do swego świata samą siłą umysłu. Myślałam o czerwieni, powiedziała, skupiając się. O jej prostocie i klarowności, a potem zapragnęłam i wymówiłam zaklęcie i wyczarowałam to.
Pragnienie to potężna siła dla młodej czarownicy,
powiedziała ministera.
W tym wypadku znalazło dobre urzeczywistnienie. Ten Dedrot jest bowiem niczym innym, jak tylko prostą mocą ducha. Czy równie łatwo potrafisz uwolnić swe pragnienie?
Turala zamknęła oczy i wymówiła zaklęcie odesłania. Potwór zbladł i znikł jak obraz na słońcu, mrugając z dezorientacji. Ministera uściskała swą dunmerską uczennicę, śmiejąc się radośnie.
W życiu bym nie uwierzyła! Jesteś w sabacie miesiąc i dzień, a już potrafisz dużo więcej niż większość z nas. Masz w sobie potężną krew, Turalo. Dotykasz duchów tak, jakbyś dotykała kochanka. Kiedyś staniesz na czele naszego zgromadzenia. Wiem to.
Turala uśmiechnęła się. Miło było słuchać komplementów. Książę Mournhold zachwycał się jej ładną twarzą. Jej rodzina, nim ją zhańbiła, chwaliła jej maniery. Kasyr był tylko towarzyszem i jego komplementy nic nie znaczyły, ale przy ministerze czuła się jak w domu. Będziesz przewodzić sabatowi jeszcze przez długie lata, wielka siostro, odparła Turala.
Owszem, zamierzam, ale duchy, choć są wspaniałymi kompanami i mówią tylko i wyłącznie prawdę, nierzadko mają problem, gdy idzie o czas i miejsce. To nawet nie ich wina. Czas i miejsce znaczą dla nich tak niewiele.
Ministera otwarła drzwi szopy, by jesienna bryza rozwiała ostry i nieprzyjemny zapach Dedrota.
Teraz chciałabym, żebyś zrobiła coś dla mnie w Wayrest. To tylko tydzień drogi w jedną stronę.
Weź ze sobą drojatę i kelefynę. Choć staramy się być samowystarczalne, są zioła, które tu nie urosną, a nasze zapasy kamieni szlachetnych zawsze znikają błyskawicznie. Ważne jest, by mieszkańcy miasta nauczyli się rozpoznawać cię jako jedną z mądrych kobiet z sabatu Skeffington. Przekonasz się, że korzyści płynące z takiej sławy są znacznie większe niż jej wady.
Turala zrobiła, jak ją poproszono. Gdy wsiadała na konia wraz z siostrami, ministera przyniosła jej dziecko, 5-miesięczną Bosril, by ucałowała mamę na drogę. Czarownice były zakochane w malutkiej Dunmerce, spłodzonej przez okrutnego księcia i urodzonej wśród dzikich Eilidów w leśnym sercu cesarstwa. Turala wiedziała, że jej piastunki będą bronić dziecka do ostatniego tchu. Po wielu pocałunkach i pożegnaniu trzy młode czarownice wjechały w las, upstrzony odcieniami czerwieni, żółci i pomarańczu. 12 pierwszych mrozów, 2920. Dwynen, Wysoka Skała. Jak na middasowy wieczór karczma najmniej kochany jeżozwierz była niesamowicie zatłoczona. Huczące palenisko, umieszczone w dziurze pośrodku pokoju, rzucało na wszystkich bywalców niemal złowieszczy blask i przemieniało wnętrze karczmy w scenę jak z gobelinu, inspirowanego herezją arkturiańską. Kasyr z kuzynem usiedli na swoim stałym miejscu i zamówili dzban piwa.
Spotkałeś się z baronem?
Spytał Palyt. Tak, może będzie dla mnie miał pracę w pałacu Urwajusa, odpowiedział Kasyr z dumą. Ale nie mogę rzec nic więcej. Tajemnica państwowa i tak dalej, rozumiesz. Do cholery! Skąd tu dzisiaj tylu ludzi?
Do portu wpłynął statek pełen mrocznych elfów prosto z wojny. Czekałem, aż przyjdziesz, żeby przedstawić cię jako kolejnego weterana.
Kasyr zaczerwienił się, ale natychmiast się opanował i spytał. Co tu robią? Podpisano rozejm?
Nie znam całej historii,
odparł Palyt.
Ale najwyraźniej Wiwek i cesarz znowu negocjują. Ci goście mają tu inwestycje, których postanowili dopilnować i stwierdzili, że w zatoce jest wystarczająco spokojnie. Ale całą historię usłyszymy tylko od nich samych.
To rzekłszy, Palyt złapał kuzyna za ramię i zaciągnął na drugi koniec baru tak nagle, że kasyr musiałby mocno się szarpać, by mu uciec. Dunmerscy podróżnicy siedzieli przy czterech stolikach, śmiejąc się wraz z miejscowymi. Byli to głównie sympatyczni młodzi mężczyźni, dobrze ubrani, jak przystało kupcom, wykonujący ożywione gesty, wzmożone jeszcze działaniem trunków.
Przepraszam,
Powiedział Palyt, wtrącając się do rozmowy.
Mój nieśmiały kuzyn Kasyr też walczył w wojnie po stronie Viveka, żywego Boga. Jedyny Kasyr, o jakim słyszałem,
Wybełkotał jeden z Dunmerów z szerokim uśmiechem, energicznie potrząsając dłonią Kasyra.
to Kasyr Whitley, który według Viveka był najgorszym szpiegiem wszechczasów. Przez jego niezdarną pracę wywiadowczą straciliśmy Aldmarak. Dla twojego dobra, przyjacielu, mam nadzieję, że nigdy was nie pomylą.
Kasyr uśmiechnął się i słuchał, jak młodzieniec opowiada historię jego porażki z kwiecistymi wyolbrzymieniami, które wywoływały przy stole wybuchy gromkiego śmiechu. Kilka par oczu spojrzało w jego stronę, ale nikt z miejscowych nie wtrącił, że głupiec z opowieści właśnie stoi przed nimi na baczność. A najbardziej bolał go wzrok jego kuzyna, który wierzył, że do Dwynen powrócił wielki bohater. Wkrótce oczywiście usłyszy o tym baron, a głupota Kasyra będzie rosła przy każdym kolejnym opowiedzeniu jego historii. Kasyr przeklął żywego boga Viveka ze wszystkich swoich sił. 21 pierwszych mrozów, 2920. Cesarskie miasto, Cyrodiil. Korda w oślepiająco białej szacie, ubiorze kapłanki Morwy ze świątyni w Hegate, przybyła do miasta, gdy mijała właśnie pierwsza tego roku zamieć. Słońce zaświeciło przez chmury, a piękna redgardzka nastolatka pojawiła się na szerokiej alei z eskortą, zmierzając w stronę pałacu. Jej siostra była wysoka, chuda, koścista i dumna, natomiast Korda to niska dziewczyna o okrągłej twarzy i dużych brązowych oczach. Mieszkańcy miasta natychmiast zaczęli je porównywać. Nie minął nawet miesiąc od egzekucji Lady Ridgie, mruknęła służąca, wyglądając przez okno i uśmiechając się znacząco do sąsiadki. I też niecały miesiąc temu opuściła klasztor, zgodziła się druga kobieta, rozkoszując się skandalem. Oj, nie będzie miała lekko. Jej siostra nie była niewiniątkiem i patrz, jak skończyła. 24 pierwszych mrozów, 2920. Dwynen, Wysoka Skała. Kasyr stał w porcie i patrzył, jak na wodę pada wczesny śnieg z deszczem. Szkoda, pomyślał, że zawsze dostawał choroby morskiej. Ani na zachodzie, ani na wschodzie Tamriel nie miał czego szukać. Opowieść Viveka o jego marnych zdolnościach szpiegowskich dotarła do gospód na całym kontynencie. Baron Dwynen zwolnił go z pracy. Z pewnością śmieją się z niego też w Daggerfall, Gwieździe Zarannej, Lilmoth, Rimen, Zielonym Sercu, a prawdopodobnie też w Akawirze i Okudzie. Może najlepiej byłoby rzucić się w fale i utonąć. Ta myśl jednak na długo nie zagrzała miejsca w jego głowie. To nie rozpacz go dręczyła, ale gniew. Bezsilna wściekłość, której nie potrafił ukoić.
Przepraszam pana.
Odezwał się ktoś za nim, zaskakując go. Przepraszam, że przeszkadzam, ale zastanawiałem się, czy mógłby mi pan polecić niedrogą gospodę na nocleg? Był to młody mężczyzna, Nord, z workiem na ramieniu. Najwyraźniej zszedł przed chwilą na ląd. Po raz pierwszy od kilku tygodni ktoś nie patrzył na Kasyra jak na słynnego, kolosalnego kretyna. Choć był w ponurym nastroju, w tej sytuacji nie potrafił zareagować inaczej niż życzliwością. Przypłynął pan ze Skyrim? Spytał. Nie, proszę pana, tam się wybieram, odparł młodzieniec. Powoli zmierzam do domu. Przypłynąłem z wartowni, a tam dotarłem ze Strosmkaj, a tam z leśnego ogniska w Puszczy Wejlen, a tam z kolei z Arteum na Somerset. Jestem Łelek. Kasyr również się przedstawił i uścisnęli sobie dłonie. Arteum? Jest pan psychikiem? Nie, proszę pana, już nie. Chłopak wzruszył ramionami. Wyrzucono mnie. Wie pan coś może o przywoływaniu Dedr? Chcę rzucić klątwę na bardzo potężną osobę, można by rzec, że na żywego Boga, i nie bardzo mi wychodzi. Baron nie chce mnie widzieć, ale baronowa współczuje mi i pozwoliła mi użyć ich komnaty przywołań, wypluł z siebie Kasyr. Odprawiłem wszystkie rytuały, złożyłem ofiary, lecz nic z tego nie wyszło. To przez Sotesila, mojego dawnego mistrza, odpowiedział Łelek z goryczą w głosie. Dedryczni książęta zgodzili się nie odpowiadać na wezwania amatorów, przynajmniej do końca wojny. Mogą z nimi rozmawiać tylko psidżikowie oraz kilku czarodziejów pustelników i niektóre czarownice. Czarownice, powiada pan? 29 pierwszych mrozów, 2920. Frygias, Wysoka Skała. Blade światło słoneczne wyzierało zza mgły, w której skąpany był las, a Turala, Doriata i Kelefyna jechały konno przed siebie. Grunt był mokry, z cieniutką warstewką lodu, a one obładowane dobrami, więc konie dreptały ostrożnie po śliskich pagórkach. Turala próbowała opanować swoje podniecenie na myśl o powrocie do sabatu. Wayrest było przygodą. Podobały jej się pełne szacunku i lęku spojrzenia, którymi obdarzali ją mieszczanie. Ale przez kilka ostatnich dni była w stanie myśleć tylko o powrocie do swych sióstr i dziecka. Przenikliwy wiatr zawiewał jej włosy do oczu i nie widziała nic prócz ścieżki tuż przed sobą. Nie usłyszała, jak zbliża się do niej jakiś jeździec, póki nie znalazł się tuż przy niej. Gdy obróciła się i ujrzała Kasyra, krzyknęła z zaskoczenia, ale i radości na widok dawnego przyjaciela. Jego twarz była ściągnięta i blada, ale uznała, że to tylko zmęczenie podróżą. Co cię sprowadza do Frygias? Spytała z uśmiechem. Czyżby w Dwynen nie potraktowano cię dobrze? Wystarczająco dobrze, odparł Kasyr. Potrzebuję pomocy sabatu z Keffington. Jedź z nami, zaproponowała Turala. Zabiorę cię do ministery. Czwórka jeźdźców ruszyła naprzód, a czarownice raczyły Kasyra opowieściami o Wayrest.
Nie ulegało wątpliwości, że dla Doriaty i Kelefyny opuszczenie gospodarstwa starej Barbin było rzadkim luksusem. Urodziły się tam jako córki i wnuczki czarownic z Skeffington. Zwykłe miejskie życie w Wysokiej Skale było dla nich równie egzotyczne, co dla Turali. Kasyr mówił niewiele, ale uśmiechał się i kiwał głową, co było dostateczną zachętą. Na szczęście żadna z historii, które tam usłyszały, nie traktowała o jego głupocie, a przynajmniej nie powiedziały mu tego. Doriata była akurat w połowie karczemnej historii o złodzieju, który został zamknięty na noc w lombardzie, kiedy wspięli się na szczyt znajomego wzgórza. Nagle przerwała swoją opowieść. Stodoła powinna już być widoczna, ale nie była. Trójka pozostałych spojrzała przez mgłę, wytężając wzrok, i chwilę później puściła się galopem do miejsca, gdzie swą siedzibę miał wcześniej sabat Skeffington. Pożar dawno wygasł. Pozostały tylko popioły, szkielety i połamana broń. Kasyr natychmiast rozpoznał ślady najazdu orków. Czarownice zsiadły z koni i rzuciły się biegiem przez ruiny, płacząc w głos. Kelefyna znalazła podarty, zakrwawiony kawałek materiału, który pochodził z płaszcza ministery. Zanosząc się szlochem, przyłożyła go do pobladłej twarzy. Turala nawoływała Bosril, ale jedyną odpowiedzią był wysoki gwizd wiatru.
Kto jest temu winien?
Krzyknęła przez łzy.
Sprowadzę na niego ognie otchłani! Co zrobili z moją córką?
Wiem, kto za tym stoi, powiedział cicho Kasyr, zeskakując z konia i podchodząc do niej. Widziałem już taką broń. Obawiam się, że spotkałem odpowiedzialnych za to złoczyńców w Dwynen, ale nie sądziłem, że uda im się ciebie znaleźć. To robota skrytobójców wynajętych przez księcia Mournhold. Zamilkł. Kłamstwo przyszło mu łatwo. Przystosuj się i improwizuj. Co więcej, natychmiast zorientował się, że mu uwierzyła. Jej wściekłość za okrucieństwo, jakie wyrządził jej książę, ucichła, ale nigdy nie zniknęła. Jedno spojrzenie w jej oczy powiedziało mu, że przywoła Dedry i wywrze swą i jego zemstę na Morrowind. A co więcej, wiedział, że Dedry odpowiedzą na jej wezwanie. I odpowiedziały, bowiem większą moc od pragnienia ma gniew, nawet ten niewłaściwie ukierunkowany.